Dzień dobry Państwu. Czekałem na więcej pytań, no ale się nie pojawiło więcej, więc odpowiadam już teraz, bo nie ma sensu czekać w wieczność. Pierwsze pytanie dotyczy w ogóle poprzedniego właściwie wykładu. Funkcja pochodna. Pytanie dotyczące nie samego wykładu, cytuję pytanie, ale tekstu Millikana omawianego na ćwiczeniach. Czy mógłby Pan profesor wyjaśnić rozróżnienie na funkcje adaptowane i pochodne? Czy dobrze rozumiem, że pochodna to naturalna podfunkcja funkcji właściwej? To właściwie można tak powiedzieć. Jeśli pomyślimy na przykład o funkcjach, które mają nasze jakieś przedmioty, które realizują jakieś cele, którymi się posługujemy, to one mają funkcje oczywiście niewłaściwe, ponieważ one nie są produktami ewolucji bezpośrednio, no ale mają funkcje właściwe pochodne, jeśli przyczyniają się do realizacji tej funkcji właściwej, istnieją dzięki nim. Na przykład jeśli pomyślimy o jakichś funkcjach ubioru, nie wiem, funkcji butów, buty nie wyewoluowały w sposób naturalny, no ale niewątpliwie buty jakąś funkcję mają i w tym sensie mają funkcję pochodną. Tak samo można myśleć o słowach, które nie mają funkcji oczywiście same w sobie, natomiast one są elementami pochodnymi. Dzięki istnieniu innych funkcji istnieją. Czyli są w pewnym sensie można je wyprowadzić z tych funkcji, czy też są pochodne właśnie, bo z nich się wywodzą. W tym sensie jest to zależność o charakterze genetycznym i też w tym sensie one nie są samodzielne, ani nie są rozstrzygające. Snorfy. Bardzo dużo pytań dotyczy snorfów. Pierwsze pytanie. Co to znaczy, że stan wewnętrzny Kimu odwzorowuje brak snorfa? Czy tutaj chodzi o jakieś jego stany umysłowe, czy coś globalnego, fizjologicznego? Nie sądzę, żeby Piotrowski chciał odróżniać umysł od ciała w jakiś bardzo silny sposób. Po prostu chodzi o jakiś stan wewnętrzny, w sensie stanu organizmu. Istnieje jakaś relacja między stanem organizmu, indywiduum biologicznego, jakim jest Kimu, a jakimiś snorfami, które mogłyby ewentualnie tutaj występować i na niego polować. Drugie pytanie. Czy nie można powiedzieć, że w argumencie o Kimu i snorfie Kimu nie reprezentuje braku snorfa, tylko po prostu brak zagrożenia? No to oczywiście to jest takie zagranie, takie pytanie, trochę odwrócenie piłeczki w stylu pytań dotyczących o jakiegoś niedeterminowania odniesienia, jakiegoś rodzaju problemu alternatywy być może, albo czegoś podobnego. Trudność określenia dokładnie treści jest problemem, o którym tutaj mówimy w takim przypadku. I można byłoby mieć kilka konkurencyjnych pomysłów, jak to byłoby rzeczywiście do wykonania, takie wyjaśnienie działania Kimu. Natomiast w tym przypadku mamy równie dużą dziwność, ponieważ Snorf nie miałby w ogóle charakterystycznej reprezentacji w postaci zagrożenia. Znaczy, Snorf sam nie byłby reprezentowany, bo to jest tak zabawnie, że nie ma reprezentacji obecności snorfów, czyli nie wykrywa snorfów biedny Kimu. I w tym sensie trudno powiedzieć, że w ogóle reprezentuje snorfy, czy reprezentuje zagrożenie w jakikolwiek sposób. Jest po prostu nieświadomie zżerany. W tym jest ten sęk. Zaraz, mam nadzieję, będzie stawało się to jaśniejsze. Dlaczego w eksperymencie myślowym Piotrowskiego nie przyjmuje się, że reprezentacją snorfa u Kimu nie daltonisty jest kolor zielony, skoro snorfy są zielone? No trzeba byłoby założyć, że Kim nie daltonista, poza tym, że zobaczył czerwień, zobaczył inne kolory. Tego nie wiemy w eksperymencie, po pierwsze to nie zostało przesądzone. A nawet gdyby, to dlaczego miałby, co by to dało, gdybyśmy to powiedzieli, że reprezentuje kolor zielony? Może by nam dało to, że unikamy pewnego rodzaju dziwactwa, które stoi u podstaw nieintuicyjności. Teraz przejdę do ostatniego pytania, mam nadzieję, że to wtedy zamknie tę kwestię dosyć jasno. Czy można by wytłumaczyć problem Kimu i Snorfa, na czym polega problem i nieintuicyjność rozwiązania w przypadku Millikan? No, nieintuicyjność polega na tym, że mamy pewnego rodzaju niesystematyczność. I to taką dosyć osobliwą. Mianowicie istniałaby reprezentacja braku czegoś, ale reprezentacji pozytywnej by nie było. Niektórzy filozofowie, co prawda, myślą, że własności negatywne są podstawowe. W Polsce takim wybitnym filozofem metafizyki negatywno rozwijającym był Leszek Nowak, który pod koniec życia tego rodzaju teorię rozwijał, ale jest to dosyć osobliwe. W historii filozofii oczywiście można znaleźć poprzedników. Spinoza jest prawdopodobnie najbardziej znany. Natomiast nam się wydaje zwykle, kiedy nie przyjmujemy takiej osobliwej metafizyki, że negatywne własności są podstawowe. Jak powiedział Spinoza, omnis determinatio est negatio, to znaczy wszelkie określenie jest negacją, czyli wyrzucamy pewnego rodzaju ograniczenia, pewnego rodzaju własności, kiedy coś negujemy, czyli jeśli cokolwiek określimy, to w jakiś sposób to ograniczymy. Czyli im więcej na jakiś temat wiemy, tym więcej zanegowaliśmy, tym więcej określiliśmy, tym więcej możliwości wykluczyliśmy. I jest coś w tym argumencie. Natomiast powiedzenie, że istnieją wyłącznie własności negatywne, czy wyłącznie braki, to jest dziwne. No. Co prawda Mój synek bardzo lubi mówić nie ma, nie ma, bo się uczy języka i zauważa braki tam, gdzie ja ich nie widzę, no ale to byłoby dosyć osobliwe, gdyby widział wyłącznie braki. To częściej nie widzi wyłącznie braków i to widzenie nadmierne braków jest tutaj bardzo niesystematyczne. A systematyczność jest czymś, co chcielibyśmy wiązać z reprezentacjami. Państwo mogą pamiętać argumenty Fodora i Pylyszyna przeciwko koneksjonizmowi i tam była systematyczność jednym z ważniejszych argumentów przeciwko koneksjonizmowi. Otóż systematyczność to jest taka własność reprezentacji, która powoduje, że jeśli Jaś kocha Małgosię, to ja mogę coś takiego pomyśleć, ale mogę równie dobrze pomyśleć reprezentację o systematycznie innej strukturze, mianowicie, że Małgosia kocha Jasia. Nawet jeśli tak nie jest, ale mógłbym sobie wyobrazić taką sytuację, że miłość ta została odwzajemniona. I wtedy mam systematyczne reprezentacje. Wtedy moje reprezentacje cechują się pewnego rodzaju wewnętrzną logiką, systematycznością. Tutaj właśnie tej logiki nie ma. Reprezentujemy w jakiś taki oderwany sposób, ale trudno to zanegować. I to jest nieintuicyjne według Pietrowskiego, czyli to, co przypisuje Millikan Kimu, byłoby czymś, czy musiałaby przypisać zgodnie z jej założeniami, to jest coś, co jest jakieś takie pokraczne, niepełne, dziwne i zupełnie nieuzasadnione zdaniem Pietrowskiego. Czyli nie ma odpowiednio mocnego akcentu na te własności, chciałoby się powiedzieć, czysto reprezentacyjne, czy formalne, czy coś w tym stylu. O czym chciałby mówić zdecydowanie Fodor, Pylyszyn, czy inni zwolennicy bardziej klasycznego podejścia do reprezentacji. To nas prowadzi do następnego pytania. Ale zanim to zrobię, to chciałbym podsumować. Po prostu eksperyment ma pokazywać, że przypisuje się te własności reprezentowania trochę na podstawie reakcji behawioralnych. Za mało się zwraca uwagę na to, jakie są możliwości detekcji, jakie są możliwości rozróżniania i właściwie co się dzieje w tym organizmie. Gdyby było trochę bardziej rozbudowane pojęcie konsumenta, to być może byłoby to jaśniejsze. Takie mam wrażenie przynajmniej. Pewne pytania o szczegóły modelu u Millikan. Co wyznacza granice repertuaru możliwych reprezentacji? I tutaj u Snorfów widzimy, że te granice są jakieś takie dziwne, niejasne, takie chciałoby się powiedzieć sztuczne. Co wyznacza te granice? No, z pewnością możliwości reagowania, podejmowania jakichś działań. To jest to użycie znaków jest zawsze dla pragmatysty najważniejsze, czyli te możliwości reagowania przez odpowiednie systemy konsumenckie. To jest to, co wyznacza te granice. Nawet jeśli taka reakcja nie zaszła, ale jest możliwość, żeby ona zaszła, czyli są możliwość podjęcia pewnych akcji.
Tak naprawdę myślimy o możliwych stopniach swobody danego układu, jeśli chodzi o jego możliwości podejmowania jakichś akcji, podejmowania jakichś operacji. To jest to, co wyznacza granice repertuaru oraz oczywiście złożoność wewnętrzna. Ale te dwie rzeczy się ze sobą w sposób ścisły wiążą. Ja lubię powoływać się na twierdzenie o dobrym regulatorze i ono tutaj nam by dobrze zagrało. Moglibyśmy powiedzieć, że ogólna struktura wewnętrzna musi być równie skomplikowana jak to, w jaki sposób się działa, żeby można było to ze sobą dobrze powiązać i żeby można było mówić o jakichś wewnętrznych reprezentacjach, które mogą służyć do podejmowania odpowiednich działań. I coś takiego by się wpisywało w perspektywę kotlarsko-millikanowską. Kolejne pytanie. Czy można powiedzieć, że Millikan w swojej teorii nieco zaniedbuje rolę producenta? Jego udział w procesie komunikacji determinuje odbiór przez konsumenta. No, z pewnością zwolennicy semantyki w stylu Fryderyckiego byliby skłonni coś takiego powiedzieć. Intencja, na przykład pojęcie intencji jest zupełnie pominięte. Nawet komunikacyjnej w komunikacji między ludźmi. Jest to osobliwe i niektórzy mogliby uważać to za błąd. Jeśli Państwa to interesuje, kwestia intencji, jak to można byłoby rozumieć i jak tego można byłoby bronić, ja mogę odesłać do książki profesora Matczaka, Imperium Tekstu. To jest książka dotycząca filozofii prawa, natomiast jest to filozofia prawa oparta na zasadach Millikan i w tej książce profesor Matczak stara się pokazywać, że pojęcie na przykład intencji prawodawcy jest zupełnie niepotrzebne do interpretacji tekstu prawnego i że tak naprawdę my się do niego nie odwołujemy, jest to tylko pewnego rodzaju fikcja, która niedobrze działa. I być może same to pojęcie fikcji, intencji komunikacyjnych też jest, całe pojęcie w ogóle intencji komunikacyjnych w interpretacji tego, co ludzie mają na myśli, nie jest takie bardzo ważne. Ale oczywiście przeciwnik Millikan czy filozofii prawa w ujęciu Matczaka, filozofii interpretacji tekstu prawnego, powiedzieliby, że to jest zaniedbanie tej roli. Tak naprawdę odpowiedzenie na pytanie, czy to jest zaniedbanie, czy nie, wymagałoby przyjrzenia się dokładnym przypadkom zastosowania. Dlatego Państwu pozostawić muszę to jako pewne zadanie domowe, jeśli to Was interesuje. I wreszcie dwugłowce. Jak w odniesieniu do reprezentacji dwugłowych czy dwugłowców wyglądałaby dyrektywalna część reprezentacji pada śnieg? Czy można to w ogóle stwierdzić, że zakładamy po prostu, że ta reprezentacja musi wyrażać jakąś wolę? Reprezentacja dwugłowiec musi zawsze zawierać element dyrektywalny. Jeśli nie ma tego elementu, to wtedy nie ma możliwości mówienia o jakiejkolwiek dwugłowej naturze. Ale jeśli na przykład pada śnieg, jest dla jakiegoś organizmu sygnałem, że należy pójść do taty i powiedzieć, że trzeba wziąć sanki, no to to jest już reprezentacja dwugłowiec. Jeśli dla innego organizmu jest to sygnał, że należy się najgłębiej schować do swojej dziupli, to to już może być dwugłowiec. Jeśli ona wywołuje jakieś ewidentne skutki za każdym razem. Jeśli takiego aspektu jednak nie ma, jeśli to jest reprezentacja, która nie powoduje żadnych efektów w postaci właśnie kierowania systematycznie jakimś działaniem, podobnie jak trudno powiedzieć o jakichś systematycznych efektach reprezentacji w stylu 2 plus 2 równa się 4, to nie wiąże się bezpośrednio z jakimkolwiek konkretnym działaniem, chociaż rzeczywiście różne działania możemy pod wpływem tej reprezentacji podjąć, ale nie determinuje w sposób jasny, nie wyznacza nic. No to wówczas mówienie o części dyrektywalnej byłoby być może nadmierne. Podstawowy charakter, taki fundamentalny charakter dwugłowców ma naturę ewolucyjną, nie zaś logiczną, czyli nie chodzi tu o to, że wszystkie reprezentacje mają tę naturę dwugłowców, tylko że najpierw się wykształciły w ewolucji, bo były bardziej potrzebne, większym problemem w ewolucji dla organizmów jest to, jak mam działać, niż to, co jest prawdą, po prostu. Bo to, co jest prawdą, ale jeśli nie miałbym w ogóle możliwości działania w jakikolwiek sposób, mogłoby być dla mnie nieinteresujące. Innymi słowy, w ujęciu pragmatystów, w tym Millikan, mamy coś w rodzaju takiego przesądzenia, że mózgi dlatego są rozbudowane u zwierząt, że zwierzęta muszą działać i mogą się poruszać, mogą sterować ruchem, mogą podejmować jakieś skomplikowane czynności i operacje. I dlatego też wykształcają reprezentację. Dzięki temu, że działają. I to jest ta pragmatystyczna natura rozwiązania teleosemantycznego. I to wszystko, o co mnie Państwo pytali. Mam nadzieję, że te odpowiedzi są odpowiednio jasne. Ja Państwu dziękuję za uwagę i będę niebawem nagrywał kolejne odpowiedzi, bo nie widzę, że się Państwa ankiety zbierają, chociaż żałuję, że tych pytań jest stosunkowo cały czas niewiele.